Oj, sorry. Ale pewnie będzie drewienko. Jeszcze dzisiaj w ogóle nie gram. Ale to się szybko rozgrzeje. I już. O, witam pierwszą osobę na live'ie. To tam wbił. Pewnie z nudów. Hop, hop, hop. Dobra, na easy. A fajnie, darmowa skrzyneczka. Jakieś buty. Sporo kasy. Podwójny skok. No. Spoko w sumie. Zabawnie. Nawet nie wiedziałem, że są takie buciki. Aż chyba kiedyś już miałem. Podwójny skok. To nieźle. Umrzyj. Dobra, na easy. Dużo kasy dostałem. A to kupuję kluczyk. To mi wystarczy. O, sorry. Chciałem sprawdzić, czy nadal jesteś ktosiu, kto wbił. Nie wiem. Hejpka. Już bosik. Przydałoby się znaleźć pokoje ze skrzynkami. O, już dwie osoby. Fajnie, fajnie. Witam was wszystkich. Siema, siema. O, super, patrzyłem na czat, nawet nie wiem, od czego dostałem. <laughs> Świetnie. Dobra, trudno. I myk. Myślałem, że ta jego moc jest useless, ale w sumie przyjemnie się z niej gra. Pum. A, trochę was się tam zrespiło. No i easy. Ktoś jeszcze? O, cholipka.
Dobra, na easy. Gdzie jest jakiś pokój ze skrzynką, no? Proszę mi dać taki pokoik. Akurat mam dwa klucze, chociaż chciałem też pójść na ciemnicę. Fajnie by było. Rzadko w sumie tam bywam, bo często wolę otworzyć jednak sobie dwie skrzynki. Na razie zostawię. Jeszcze nie będę otwierał. Może... Nie wiem, czy będę otwierał, czy nie. Fajnie jakby z bossa na przykład dwa klucze padły, chociaż to jest mega rzadkie, mega rzadko, że w oko padały. Dzisiaj leci jakby... Chyba wczoraj leciał generalnie. To nieźle. Chyba brązową skrzynkę niszczę, to nie ma sensu otwierać. I w sumie mogę tutaj ten jeden kluczyk zużyć. To będzie można pójść na ciemnicę. To już jest broń. Po co powtórkę chcesz oglądać jakby... <laughs> O, tam miłego oglądania ci życzę. Z kim walczymy? Z królem, dobra. No easy, nie lubię tej broni. To jest totalnie useless. Jakby chociaż zatruła. Nie wiem, czy ma szansę na zatrucie, czy nie. A, świetnie. No i świetnie, jeszcze do mnie dzwonią. Poczekajcie chwilę, bo czatu nie widzę. Dzwonią do mnie z jakiejś śmiesznej gród. A mówię, że wczoraj, że oglądałeś. Czekajcie chwilę, nie piszcie, ja muszę tylko na chwilę wyciszyć sobie grupkę jedną, bo będą do mnie ciągle dzwonić. A mi to będzie przeszkadzać. Dobra, już jestem z powrotem. Możecie pisać śmiało. Jezu, jak ja nie lubię tego króla. Jeszcze mam tą useless broń strzykawkę jakąś śmieszną. Naprawdę, jakby chociaż zatruła czy coś, to by było ciekawsze. Ale nie, po prostu zostaje trucizna na ziemi, która może przeszkodzić nam. A no to miłego oglądania ci życzę. Kurde, nie mogę czatu czytać, chociaż w sumie nie dostałem wrażenia, ale po bossie poczytam czat. Tak ciężko, żebym czytał i grał w tym samym czasie. <laughs> Umrzyj. Masz loła. A jeszcze dostałem, oczywiście. Pum. A dziena, dziena, chociaż wątpię, że się udało. <laughs> No, przynajmniej jakąś normalną brońkę dostałem. 4 klucze. Czy prawda był tutaj keydrop? To aż podwójny. How me. Nie, nie podwójny, jeden, bo w sumie wcześniej miałem. Teraz trzeba znaleźć secret room. Powinien gdzieś być.
Tu nie ma. Też nie ma. Też nie ma. Jeszcze tutaj może gdzieś być. Tu nie. Tu nie. Też nie. To jeszcze sklep i tutaj to miejsce. Tu nie ma. To jeszcze w sklepie może być. I jest. Kolejny kluczyk. Jej. Dużo kluczy mamy i bardzo dobrze. Dobra. Był gdzieś pokój do otwarcia ciemnicy? Był gdzieś kominek jakiś? Tu jest kominek. Jest jeszcze beczka? Nie ma co się męczyć. A. Czy prawda nie ma beczki, ja nie mam ulta naładowanego, żeby to zgasić? Jakby... Naprawdę. Mogę na dupci. <laughs> A przynajmniej... A czy nie mogę tego... Chyba tym też to mogłem zgasić. Jestem głupi. Dobra. Idziemy do ciemnicy, będę walił z pistoletu, z wodą i z tego. Ajajajajaj. No aha, naprawdę tu byłaś. Mogłem zwrócić tam? W dół? Chyba powinienem móc. Nie. Dobra, to lecimy dalej. Muszę przejść tylko przeszłość naboju. Tak, naboju, pilota i komputera. Jakby komputerem jest trudno dojść, a nabój ma trudną przeszłość. <laughs> Dlatego jakby na razie robię komputer, bo nie będzie mi najtrudniej przejść. Później będę starał się pilotem, a na sam koniec sobie zostawię pocisk. Okej, dobra, naprawdę mam tyle kluczy, ja to wszystko zmarnuję zaraz, bo umrę. Cholipka. Muszę się ode mnie odsunąć i w sumie to jest wombo combo walić tą wonną i naszą podstawową bronią, bo przecież no <laughs> to nie żałuję, że kupiłem, nie żałuję, że kupiłem ten pistolet z wodą. Więc jak to przecież zapomniałem, że ja mam tą, że każdy pocisk jest naelektryzowany. O, dobra. I to wtedy można wodę sobie naelektryzować, nie? I po prostu, o, myk. Myk. I to jeszcze nie bije jakichś małych obrażeń, tylko dosyć spore te obrażenia są. <laughs> Patrzcie, jak tego zjadam, przecież to jest piękne. Dobra, lecimy dalej. Obryzguję po prostu całą tą i strzelam randomowo i już.
Jakby był jeden Dobra, to była runda rozgrzewkowa, nie? Szybki restart. <laughs> Ajej. Jest, jeszcze czat wyłączyłem. Dobra. Dobra, już jestem z powrotem. Ten kolega do mnie napisał i chciałem przeczytać, co tam napisał. No, musiałem się podrapać. I na easy. No, coś jeszcze. Stop. O, znowu darmowa skrzynka. Na sam początek. I akurat taką dosyć useless broń. Znaczy broń, no. Hook, naprawdę. Ach. Trudno. Zostawię ją, aby... Nie będę z tego korzystał. Nie ma sensu. Ta kotwiczka nie jest jakąś dobrą rzeczą. O, jest beczka z wodą jak coś. Tarcza, fajnie. To lecimy dalej. Zobaczymy, czy będziemy mieli wystarczającą ilość kluczy, żeby tam to otworzyć. Teraz byśmy potrzebowali aż 5 kluczy. Dobra, jest beczka z wodą tam u góry. No. Naprawdę, musiałeś akurat tam walnąć. Dobrze, że ja mam robota. To po prostu już teraz użyję ulta se. O, bo tak też mogę sobie zgasić, nie? To jest spoko właśnie w robociku. A, jego ulcik tak się szybko ładuje, więc... Oho, lipka. To nie jest pokój. <laughs> O, tutaj to ja nie czekam, ja otwieram od razu. No, jeszcze żółta komora. To jest po prostu super przedmiot. To dajesz, że jakby jest bardzo duża szansa, naprawdę praktycznie za każdym razem, że w pokoju będzie jeden zauroczony przeciwnik, który po prostu będzie nam pomagał walczyć, nie? Za każdym razem. Naprawdę mi się trafiały prawie w każdym pokoju. Jest, no. I po prostu jak on przeżyje, to go zabierają jakieś macki gdzieś tam. No, o właśnie. I tyle. To jest naprawdę bardzo fajny przedmiot. I za każdym razem właśnie jest taki jeden zauroczony, który nam bardzo pomaga. To jest piękne. Raz mi się nawet trafiło na... O, jeszcze tamten dzikus się trafił. Zastanawiam się, czy oni będą mogli nam zadać obrażenia, boję się to sprawdzać. Wszystkich zniszczył chłop. Ja tu nic nie muszę robić. A on ich niszczy. <laughs> Jeszcze ktoś? Też umrzesz.
To jest naprawdę, przynajmniej to jest super. Szkoda, że nie mogę wziąć ammo, bo teraz szczur zabierze. No, nie dokończyłem. Raz jak walczyłem z Blocknerem, to właśnie miał dwóch takich dużych ziomków. I jeden był zauroczony. I mi pomagał walczyć zabawnie. O, on nie dostaje obrażeń. Zabawnie. A ty niszczysz tamtego, ja niszczę tego. Easy. <laughs> Sztos. Wejdziemy w stronę sklepu, abym strzelił do swojego. A niszczymy ich. Easy. Oni mają chyba jeszcze zwiększone obrażenia. Chwilę. Sprawdzę to. Na jej ścianach wyryto tylko jeden glif. Sprawia, że pociski widzą tak jak ty. No, dużo, dużo wiemy. Dużo kluczy. Mogę kupić dwa już. I to zrobię. Mam już wejście do ciemnicy zapewnione, ale chciałbym kupić jeszcze tamten jeden klucz, żeby albo otworzyć skrzynkę taką, co się trafi, albo tamtą zamkniętą, co tam była. No. O, no to wiadomo, że tam otworzę, ale to jeszcze nie teraz, bo nie wiem, czy nam wystarczy później kasy. Chyba nie wystarczy. Z bossa na pewno tyle nie dostaniemy. Teraz nie wiem, czy omijać ciemnicę. Chyba po prostu tej skrzynki nie otworzę, bo z niej po prostu broń wypadnie. No broń. Nie wiem, czy jakoś bardzo się nam przyda. Czy ja to naprawdę nie trafiłem? A! Dostałem obrażenia. Ciekawe. Odejdź ode mnie. No, ach. Demonie. Taku dziwny. Umieraj. A. Co? A. Nie ogarnąłem, że tam jest tabeczka i się na niej zblokowałem. Świetnie. Ajajaj. Dobra, umieraj już. Nie wiem, czy darować sobie tam ciemnicę. Cholipka. Chyba otworzę tą skrzynkę zieloną i tą, co jest tam zamknięta, ta niebieska. A, czy niebieska? Brązowa. Jak ja nie lubię tego bossa, przecież króla nie lubię bardziej. Na pierwszym uwielbiam brać pocisków, bo z nimi się na easy walczy. Ale innych bossów nie lubię. Ale otworzymy sobie te dwie skrzynki i opuścimy sobie ciemnicę. Myślę, że to będzie normalne. Ho, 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 opłacało się, uwielbiam tą brońkę. Na bossa ona jest świetna. Dobra, to lecimy jeszcze sobie tutaj i jeszcze podejdę do sklepu, bo widziałem, że tam jest armor i zobaczę, czy nie będzie nas można na niego stać.
No. Zapasowa broń jakiej łowczyni, co ja mówię, złodziejki. No, zabawnie. Stać nas, czy nie? Nie, też 25 kosztuje. No trudno, sobie lecimy dalej. A jeszcze w sumie Secret Room można ogarnąć, czy nie ma nigdzie. A ja szybko zobaczę. Nie wiem, czy to się nie zaliczy jako podstawowa broń. Wolę z tego strzelić. No świetnie. No tu nie może być za bardzo. Zobaczymy jeszcze tutaj, czy nie ma. Tu nie ma. Tu jest. Jak to nie? Widzę, że tutaj jest. Czy to się taka dziurka zawsze robi? Aha. To zostawia taki ślad śmieszny, dobra. To fajnie, że zużyliśmy ślepaka. Tutaj raczej nie będzie. Jeszcze sprawdzę tutaj jak na wszelki. Tak tu z boku gdzieś jakoś. Nie wiem. Też nie ma. Trudno, to idziemy sobie na kolejne piętro. No. Fajnie, jakby się udało tą przyszłość robota zrobić, ale nawet nie wiem, jak ona wygląda. Więc zabawnie. Wbijamy. Walimy z tego najpierw. Proszę mnie nie blokować. Dobra, easy. A nie było nikogo zauroczonego w ogóle. O, teraz. I myk. Nie. Nie. Nie mogę. A. Co to było? Czy przeklęty się ziomek trafił? To nieźle. Pal gumę. A, super. Pal gumę. Easy. To lecimy sobie dalej. Czy tu już jest zauroczony jeden? <laughs> To idealnie. Zabawnie. O, prawie dostałem. Dobra, oj, sorry. Myk. Myk. No i na easy. A, fajnie, że mnie go trafiło. A lecimy dalej. Pajączek, nie lubię cię bardzo. Gdzie jesteś? To nieźle, żeś się daleko zrespił. Czemu nie ma nikogo zauroczonego? Ja się czuję oszukany. A, jeszcze wlazłem w to. No nieźle.
Iu. Tak jakoś chciałem walnąć tym. O, mini boss. No dobra, myślę, że można w sumie wbić na tego mini bossa. Jakby... Dobra, może najpierw sprawdzę, czy w sklepie nie ma tarczy. I tak pewnie będziemy musieli na niego wejść. O, ten klucz. Muszę w końcu na niego zbierać. Dobra. Oj, Casey. Homie. Zbieramy sobie na to, myślę, i na tarczę. By się przydało. Casey jest po prostu maśniutką brońką. Po prostu ona praktycznie każdego zabija. A, super. Zapomniałem, że wymieniałem sobie bronię. Okej. I jeszcze ty. Dobra. Znowu nie było nikogo zauroczonego, zabawnie. Nie. Suń się. Ajej. No, w sumie to na spokojnie na razie idzie. Skrzyneczka. Jakaś. Och, jak ja ciebie nie lubię. Dobra, na szczęście szybko poszło. I myk. Znowu. Przed chwilą cię zniszczyłem. Dobra. Easy, easy. To lecimy sobie dalej gdzieś tutaj. O, jednak nie będzie musimy wchodzić na mini bossa. Ale myślę, że i tak można spróbować jakby. Pewnie stracę na nim sporo HP, bo to pewnie jest ta bomba. Ale nie chcę omijać poziomów, zawsze lubię wchodzić na wszystkie te pokoje. No znowu ty! Ja już cię raz zniszczyłem. Co to ma znaczyć? Hop, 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 hop. Dobra. Przynajmniej kasa wypada. Sporo.
Skończyłam.
Dobra. Kolejny pokój oczyszczony. Stać nas na Casey. Ja myślę, że ją najpierw kupimy. Bo ona jest przepotężna. A to nie wiem, czy jeszcze uzbieramy. Zobaczcie, jakie to jest. Nie wiem, jakby... To jest tak dobra broń, ale daje dużo przeklęcia. A, wiedziałem, że to jesteś ty. Daj, walnij czymś. Pum. Fajnie, że trafiłem. Pum. Teraz została. Dobra, na razie będę walił lasera. Nie chcę stracić jakoś dużo HP. Możesz umierać. Fajnie by było. Ale się udało. Nie. Umierajcie. Wow, pierwszy raz chyba bez otrzymania obrażeń ją pokonałem.
I trochę kaski wróciło. Kluczyk i tarczę. Dostaliśmy. No ja Casey wezmę na razie zwykłe rumy. Ona praktycznie każdego zabija na strzała, a dzięki temu jest... Nie. Nie. No nie, przecież wcisnąłem skok. A mnie denerwuje. I myk. No właśnie, na strzała. Teraz tak też. O, i na strzała. No, strzel czymś, strzel czymś. I myk. A, nie umarłeś. Cholipka. Dobra, i wbijamy się dalej. No, strzelcie czymś. <laughs> Ha! To jest tak potężna broń, naprawdę. Piękne. <laughs> I zielona. To sobie tą zieloną myślę, że otworzymy. Jakaś brońka. Nie wiem, co to jest. Aha. To w sumie może być na zwykłe rumy. A na razie lecimy takim zestawem. Casey i to. Po angielsku to jest Casey, nie wiem, tak się przyzwyczaiłem <laughs> jakoś. O, kądek, jak ja ciebie nie lubię. Chyba no strzel czymś, że mógł chociaż raz ciebie tą Casey walnąć. Jakie obrażenia na strzała i zebrałem? A no świetnie. Dobra, walimy tym. Możesz ode mnie odejść. Nie zostawić w spokoju. I dostawać tym laserem. Ten laser, widzicie, jakie obrażenia bije? Wiem, ja go tak lubię, naprawdę, to jest Ghostbusters. Laser. No, no, co to miało być? Jezu. No leciała wprost na nas, no taki dobry lucik. Znowu mieliśmy naprawdę fajny zestaw. Kurczę, były no, trzy ulubione rzeczy. No Casey, Laser z Ghostbusters i żółta komora. Chyba nie mam siły grać, jakby. Jak chcecie mieć jakieś tam live'y, to piszcie jakby, kiedy by wam pasowało w komentarzach. Na razie bardzo wam dziękuję za oglądanie. Przyjemnie by się gra, jeszcze bym grał, ale wróciłem niedawno z działki, trochę zmęczony jestem, dlatego taki króciutki live. Więc zapiszcie w komentarzach, który byście chcieli live'a, czy chcecie z Enter the Gungeon. I żegnam się z wami. Więc no. Żegnajcie.